W The Amazing Spider-Man zeszycie 22 Spider-Man oczywiście odrzuca propozycję Bena Reilly'ego dotyczącą wskrzeszenia wujka Bena i atakuje go pięściami, nie mogąc uwierzyć, że jego klon byłby zdolny do takiego zbezczeszczenia grobu. Reilly nie stawia oporu i potwierdza swoją tożsamość. I na pytanie, jakim cudem żyje i dlaczego stał się Jackalem, to zaczyna opowieść o swoich przeżyciach. A my widzimy, jak w przeszłości, po tym jak Ben umarł, rozpuszczając się w ramionach Petera, to Warren pobrał próbkę z jego szczątków i za pomocą tej nowej technologii klonowania udało mu się go wskrzesić. Odkrył przy tym, że klon zachowuje wszystkie wspomnienia aż do momentu śmierci, co uznał za przełom. Problemem pozostawał jednak szybki rozpad ciała i próbując go rozwiązać, Warren uśmiercał Bena raz po raz, łącznie 26 razy w różnorodny sposób. Topił go, truł, rozpuszczał w kwasie, rozcinał żywcem, żeby tylko udoskonalić ten proces. Z czasem psychicznie i fizycznie torturowany Reilly tracił poczucie rzeczywistości, a wspomnienia o bliskich stawały się coraz bardziej odległe. I w końcu zdołał uciec, rozbijając zbiornik i obezwładniając Warrena. Nie zabił go jednak, opracował sposób, by powstrzymać degenerację komórek, a następnie sklonował samego Warrena wiele razy i ukrył oryginał wśród jego kopii, tak by żaden z nich nie wiedział, kim naprawdę jest. I w zamian za lek powstrzymujący rozpad zmusił wszystkich do posłuszeństwa. Przejął też tożsamość Jackala i rozpoczął realizację własnej wizji świata bez śmierci. A obecnie Peter, choć poruszony opowieścią Bena, to nadal jednak czuje obrzydzenie wobec jego działań. I Reilly zapewnia, że celem New U jest prawdziwe przywracanie ludzi do życia, z pamięcią, tożsamością i duszą. Przekonuje, że dzięki zasobom Parker Industries mogą razem odmienić świat. I Peter, wciąż rozdarty, prosi Bena, by opowiedział więcej o swoim planie. A jeżeli chcecie wiedzieć, co będzie dalej, to zostawcie suba, żeby tego nie przegapić.